Siema, z tej strony Elipso. Dzisiaj będziemy grać w Soccer Star. Na początku może zagramy sobie najsłabsze. Co może być? Widzimy, typuś ma awatara ze Star Wars. Prawilnie. Dobra, zaczynamy. Widzimy. Kurde, <laughs> bo mam opy telefon, czekaj. No, zapomniałem wyłączyć powiadomienie. Super. Kurwa. <laughs> Będzie pip! I zrobię tak sobie z ryjem, tak pip! Będę to dodawał. A, widzimy, bardzo blisko. Tu. Jak będziecie chcieli te nuty to pisać. Widzimy. Typuś bardzo dobrze sobie radzi. Wypchnąłem tak jakby jego bramkarza. Trochę sobie pograłem, jedynie nagrywałem. No, co zrobisz? Być może będę nagrywał Minecrafta.
To się psuje ludzi.
<laughs> Dlaczego by nie? Ja już mam z drugiej strony 14 lat. <laughs> Więc kto bogatemu zabroni? <laughs> Dobra.
To
Bez zbędnego opitalania się groma.
Bez żadnego pitolenia. Bez żadnego pitolenia.
No właśnie. Niestety jakieś piszą do mnie. I mamy bramkę piesza.
Ja zrobię serię z
Miałem taki pomysł, ale nie chciałem, nie wiem dlaczego. No ale nie mam też karty pamięci, muszę sobie wziąć. O, i widzimy tutaj piłka, to może być gol. Jeśli dobrze uderzę. I mamy gol 2-0, dziękuję. On chce grać, no i gramy jeszcze raz, dlaczego by nie? Dobra.
Jeśli masz hasło do
A jak myślisz, co to może znaczyć? Angielski umiesz?
to ciekawe, co to znaczy.
Dobrze. Dobra, zobaczymy, jak rewanż z tym oto kimś nam wyjdzie. I widzicie, kupiłem sobie nowe takie kapsle, bo no kapsle, nie wiem. Będę to nazywał kapslami i mamy 1-0 dla niego. Zobaczymy, co teraz będzie. Będziemy tak jakby. No i przegrywamy 2-0. Nie będę chciał z nim rewanżu. Dobra, więc to było na tyle. Trzymajcie się, cześć i na razie.